Siema, witajcie. Zapraszam Was do oglądania odcinka z serii Seid. Też Was zapraszam. Wartka akcja, ciągła fabuła. Seid to jest zaj... Seid to gra, którą stworzyłem w dwa tysiące dziesiątym roku jeszcze jako Dyzmaken. Dokładnie opublikowałem ją dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku. Napisałem wtedy tak. Była to moja druga gra. Witam. Stworzyłem swoją drugą, jeszcze z błędami, grę pod tytułem Seid. Mówi ona o bohaterze tytułowym Seidzie, który ma za zadanie odnaleźć zaginioną maskę z muzeum. Udaje się to. <laughs> W nawiasie od razu spoiler, trzecia misja. Ale potem musimy jeszcze ją oddać właścicielowi. Czeka na nas trochę pułapek i przeciwników, gra godna uwagi. No nie wiem, czy taka godna uwagi dzisiaj, jak na to wszystko patrzę po tylu latach. Grafika zrobiłem ja. Muzyka napisałem wtedy, że ja, a korzystałem tak naprawdę z utworów MIDI, yy, jakichś tam utworów. Mm, napisałem datę stworzenia, dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dziesiątego, datę wydania, taką samą. Mam nadzieję, że gra się spodoba. Oto download, no i link. E, dostałem od razu e, upomnienie od Marka e, S, tak jest napisane, że albo screeny do dwudziestej drugiej, albo dostanę warna. Korodzik dał wtedy serduszko, któremu bardzo dziękuję. Ogólnie komentarze użytkowników na temat gry, yy, no, były jakie były. Ja wtedy traktowałem to naprawdę poważnie, mając te szesnaście lat, czy tam siedemnaście. Mm, na przykład jeden z użytkowników napisał komentarz: widzę brak właściwej fabuły w temacie, więc ja napiszę poprawną. To jest druga gra. O drugach, dragi, drags. Nie brzmi tak samo, Chodzimy, chodzimy koślawym rastą o karnacji chińsko-murzyńskiej i modnym płaskim afro. Posiada on imię Seid do pobrania. <laughs> No bo tak nazwałem wtedy Seid do pobrania i tak zostało. Ehm, bohater ma wielu wrogów, białasów, którzy strzelają pachami. Sam bohater chodzi po świecie grzybków halucynogennych, co powoduje u bohatera schizy typu e, zebranie maski, której w ogóle nie ma, widok na lewitujących ludzików, którzy przeczą prawom fizyki za sprawą lewitacji. W trzecim levelu nasz bohater przestaje odczuwać skutki grzybków, przez co ściany przybrały kolor fioletowy. Lecz niestety efekt nadal się utrzymuje, ponieważ widzi nadal lewitujący yy, ludzi. Tak jest napisane. Bohater potrafi skakać nie ruszając nogami i stoi na dużym palcu u lewej koślawej nogi, czyli pięć na pięć za gameplay, fabułę i muzykę. Czekam na drugą, wszystko napisane przez O z kreską, część tej fajnej gry. E, tutaj kolejny komentarz mamy taki. Grafika marna pańtowa, zero animacji, pała. Muzyka, losowy soundtrack, niedopasowany, pewnie nim tylko zwiększyłeś wagę gry, pała. Grywalność. Postacie strzelają z rogu, a nie z ręki, czy czegoś, pomijając fakt, że nie mają z czego strzelać. Mapy przechodzisz zawieszając się na blokach, bo inaczej do nich nie doskoczysz. Pała. Estetyka. Nic się nie trzyma kupy, brzydkie menu, pisze się G M Clan, a nie G M Clan. Podziękowania napisane bez interpunkcji, w nawiasie jedno y, długie zdanie, pała. Średnia ocen jeden zero, czyli pała. E, tutaj e, jeden z użytkowników stanął w obronie gry, <laughs> raczej jako forma trollingu wtedy to było. Co wy chcecie, gra mi się podobała, nic nie przebije jej grywalności. Edit, gra jest naprawdę godna uwagi. Eee, dobra. No więc tak, screeny niepotrzebne, bo po co oślepiać Gameclanowiczów? Mm, grafika pozwa- powala swoim klimatem, minus jeden, dźwięk powala swoim klimatem, minus jeden, grywalność powala swoją płynnością, <laughs> minus dwa. No i no w sumie dzisiaj tak na to też patrzę. E, animacje nie ma, minus jeden. Wykonanie menu naganne, minus jeden. Czyli wychodzi niedostateczne. O, i ja wtedy napisałem: fajnie, że ci się podobała, a jak ci się podobało, to pewnie przeszedłeś całą. I co ci się podobało? Sam bym sobie dziś odpowiedział nic, bo to jest yy, tragedia.
No i tutaj właśnie ten użytkownik, który wcześniej wstawał w obronie gry, sam przyznaje się, że to była ironia i gra jest po prostu kiepska, a promował ją, żeby ją po prostu wyśmiać. W moim poście była ironia, ale podobało mi się ze względu na dziadowe wykonanie. <laughs> I jak w nią grałem, to cały czas się śmiałem. Dawno się tak nie uśmiałem, poprawiłeś mi tą grą humor. No i tutaj kolejny użytkownik, który stanął w obronie gry. Jak na drugą grę nie jest źle. E, no, ogólnie gra miała wyjść yy, później, w marcu, e, a w styczniu już wszyscy byli zdziwieni i napisali: o kurde, to już marzec, gra miała wyjść w marcu, a tu ząg, niespodzianka. A co do gry, to tak, grafika, animacje, dźwięki, fabuła, efekty, menu, screeny, grywalność i cała reszta bania, czyli jeden. Płynność gry, no niech będzie te dwa. Hmm. Yy, tutaj znowu w obronie gry, żeby nie być takim krytycznym, yy, mm, że wszystko jest zrobione źle, ale tak naprawdę to jest wspaniałe dzieło, które jest stworzone przez bardzo dobrego programistę, który w przyszłości zostanie na pewno mistrzem ortografii. <laughs> No po tylu latach coś się w tym, w tym zakresie na pewno zmieniło. Ja sam do tej gry podchodzę tak, że mm, no takie były moje początki i uważałem, że to jest coś. <sighs> No i dobra. Czas na e, komentarz Korodzika. Na początku chcielibyśmy Państwa zainteresować ekranem tytułowym menu, wykonanym rozciągniętym Arielem. Na dodatek wokół liter są e, pstrokate artefakty sprawiające wrażenie, że gramy na Apple dwa. <laughs> Litościwie autor nie raczył zapętlić muzyki, dzięki czemu uszojebne <laughs> trąbienie urywa się w środku utworu. Bardzo dziękuję użytkownikom, którzy mi pomagali i odpisywali na moje posty na forum. Jesteście super, bez was ta gra by nigdy nie powstała, a jeżeli się spodoba, to wydam kiedyś Seida dwa. Ale najpierw napiszcie, co myślicie o tej części przygód Seida. Dziękuję, do zobaczenia na forum. Rozumiem, to był cytat tego, co ja wcześniej napisałem po prostu, żeby tą grę jakoś rozreklamować i byłem nią tak podjarany, że dlatego tak napisałem. No i tutaj odpowiedziano mi tak. My również dziękujemy, drugiej części sobie nie życzymy. Nie zasłużyliśmy na to, wolimy już Warna, a co do... Napiszecie proszę bardzo, pip, pip, cenzura wulgaryzmów. Za czarny tekst na ciemnozielonym tle nie dziękuję. Co ciekawe, napisy mają włączone Precise Collision Checking, tak więc aby włączyć dowolną opcję, należy kliknąć dokładnie w rozmazane litery za to plus. Po rozpoczęciu nowej gry przekonujemy się, że gra, cóż za zaskoczenie, jest platformówką, cóż za oryginalność, której skaczemy po platformach zrobionych z domyślnych grafik G M A i e, nieanimowaną postacią dochodzimy do wyjścia, co uprzyjemnia nam buczące midy. Uprzyjemniają nam buczące midy.
Już za sam fakt bycia brzydką platformówką gra zasługuje na wysoką ocenę zero na sto. Sam poziom to ciekawe doświadczenie, w tle latające drzewa, co raczej, czy raczej kolorowe i niekolorowe elipsy. Nasz bohater zapewne murzyn, ale czemu w kolorze gęsiej kupy? Wypada z nieidentyfikowanego zielonego prostokąta i lewituje bez poruszania kończynami. Biedaczek. Być może taki szokujący e, wpływ wywarła na niego króciutka, również niezapętlona muzyczka w tle. Z tego szoku nasz bohater e, przeskoczył nie tylko nad kolcami namalowanymi przez ślepą małpę, ale i nad lewitującymi drzewami. E, I rzuciwszy ostatnie spojrzenie na niedopasowane, niewyrównane ściany i podłogi, które to podłogi zaczynam, zaznaczam, są ścianami przemalowanymi na ohydny zielony. Wypadł z levelu w otchłań. Restart gry. No i długo by tak o tym wszystkim e, czytać, no komentarze są jakie są, no gra też nie powala, e, ale po prostu no to jest taka, taki klasyk w pewnym sensie, ta legenda, e, zarówno moja, jak i G M Clanu, który serdecznie pozdrawiam teraz, cały G M Clan, zarówno Discorda, e, jak i główną stronę. E, G M Clan e, Polska, Gamemaker. Pozdrawiam Was jeszcze raz. Mm, no i na przykład, dobra, z komentarzami już sobie dajmy spokój. No ogólnie inspirowałem się, tworząc tą grę, Tomb Raiderem. Wtedy miałem bardzo dużą zajawkę. O Uncharted jeszcze chyba nie słyszałem, kiedy, kiedy to robiłem. Nawet nie miałem jeszcze wtedy PlayStation trzy, które nabyłem dopiero później, wiele lat później. No i dobra, co by tu mówić. Dla Was pewnie też ta gra jest y, częścią dzieciństwa, y, początków z Game Makerem. Jeżeli tak, napiszcie, y, jak Wam się podobało, jak powrót do wspomnień. Z czasem zrobimy sobie kolejny odcinek z jakiejś mojej gry, którą zrobiłem wcześniej, wiele lat temu. Mam ich tych y, gier trochę. No i dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku, y, czy to z tej serii, czy też innej, lub jakiegoś gameplayu z mojej najnowszej gry, nad którą pracuję, Survival Matters trzy. Będę cały czas starał się Was zachęcać do subskrypcji, oglądania, lajkowania i udostępniania. Trzymajcie się, na razie!